Kochani, jak pewnie myślicie, jestem w Milano, patrzcie. Italio pierwszy raz widzę, nie no, piękny. Italio. Najszybszy pociąg we Włoszech. Italio oczywiście.
Bari Centrale
Zobaczcie, patrz, jaki krótszy. Bardzo chciałem tym pociągiem jechać, ale nie mogę. Stupendi szwajcarskie. No i tak.
The Trenitalia
13:30 ma odjechać.
5 p.m. is now departing.
Powinien on zaraz pojechać.
This service
Pokażę wam tył.
Is
O, zobaczcie, to nie więcej. Jaki piękny. To najszybszy pociąg we Włoszech. Widzę go na pierwszy raz. Taki oto.